Danej osoby. Zwracam uwagę. I to by było na tyle, a teraz już może przyjemniejszy temat, choć wcale nie łatwy. Moi drodzy, jest coś takiego jak powiedzmy akordy czystości w perfumach i akordy tak zwanego brudu. I teraz, jeżeli ktoś zaczyna dopiero z perfumami i obawia się zakupów w ciemno, obawia się właśnie perfum z trudnymi akordami, to mogę tutaj przedstawić Wam pokrótce, bardzo pokrótce, właśnie akordy, których należałoby unikać perfum w takim klimacie, jeżeli nie chcemy tutaj mieć wtopy, jeżeli nie chcemy mieć perfum, które będą, jest duża szansa, że ułożą się na naszej skórze w taki sposób brudny. Brudny mówię tutaj w dużym cudzysłowiu. Zbliża się lato, jest wiosna, ludzie generalnie, kiedyś śpiewał o tym Kazik w pewnej piosence, no nie myją się za bardzo. Z higieną to jest jeszcze cały czas bardzo ciężko i w Polsce, i w Anglii. Naprawdę można to poczuć w środkach lokomocji, ale nie tylko, w sklepach i tak dalej. Czasami naprawdę, moi drodzy, perfumy ratują mi życie. Perfumy i jakaś ewentualnie chusta. Czasami naprawdę to ratuje mi życie, kiedy jadę długo, długo jakimś autobusem, pociągiem i naprawdę spotykam osoby, które się już no, o wiele więcej niż jeden dzień nie myły. Jest to przykre, plus jeszcze, wiecie, zapach marihuany, papierosów, alkoholu i tak dalej. To wszystko jest nieznośne. Dajcie znać, jak w Polsce, czy nadal jest ten problem z higieną w środkach masowego przekazu, jak to powiedzieć? Nie przekazu, co ja mówię? No powiedzmy, że można tak to nazwać. W środkach lokomocji. <laughs> Nie w środkach masowego przekazu, nie, nie, nie. <laughs> Chociaż tam, powiedzmy, jakiś smrodek się gdzieś tam ciągnął, ale to myślę, że jakiś czas temu. <laughs> Wiemy, o czym mowa. Dobrze, moi kochani, szybciutko wymienię Wam, jakich akordów należałoby unikać, żeby nie mieć takich wtop, jeżeli chodzi o zakupy w ciemno. Pierwszym akordem, który na pewno może być kontrowersyjny i ułożyć się w taki sposób jak brud, pot, nawet taki zwierzęcy pot, to jest oczywiście oud. Mówimy też po polsku oud. Jest to akord drzewny, jest to taki akord takiego sfermentowanego drzewa tak naprawdę. No i jeżeli ktoś nie lubi kontrowersyjnych akordów, to powinien unikać perfum udowych, zwłaszcza mocno arabskich, bo tam ud jest też mocno eksploatowanym wątkiem. W mojej kolekcji perfum jest tylko jeden zapach z udem i to jest bardzo subtelny ud, Rose Oud od Yves Rocher, ale tak czy inaczej ten zapach jest piękny, bardzo ciekawy, ale są takie dni, kiedy potrafi się ułożyć w taki sposób, no trudny, trudny, taki właśnie brudny. Niektórzy mówią, że tutaj mamy akord spoconych ciał po akcie seksualnym. Ale co tutaj jest w środku oprócz róży? Już, moi drodzy, kmin, przepraszam, moje notatki, moje notatki.
Dobrze, tak. Mamy tutaj ud, inaczej zwany agarem lub drzewem agarowym, labdanum i kmin. No i to są właśnie te trzy akordy, na które należałoby zwrócić uwagę. Tu wszystko jest subtelne. To nie jest aż tak kontrowersyjny zapach, ale właśnie te akordy ud, czyli drzewo agarowe, labdanum i kmin potrafią dać kontekst taki brudnego, spoconego ciała, przepoconego ubrania lub nawet jakiegoś takiego, takie akordy spalenizny kuchennej, zwłaszcza kmin i jeszcze kumin potrafią się tak ułożyć, bądź jakieś pikantne danie kuchni, powiedzmy indyjskiej, ale nie do końca świeże. Także trzeba uważać na kmin, kumin, labdanum i ud. W drugiej kolejności należy uważać na cywet, zwłaszcza w tym starszym wydaniu. Obecnie cywet jest zakazany w formie naturalnej. Jest to wydzielina pewnego kota, natomiast tutaj mamy jeszcze chyba naturalny cywet, chociaż nie jestem pewna. To jest Joop Femme. Na mnie akurat ten zapach nie układa się bardzo kontrowersyjnie, ale on potrafi się ułożyć w taki sposób, i niektórzy powiedzą, że to jest zapach seksualny, a inni powiedzą, że to jest zapach tak zwane kocie siki bądź właśnie jakiś rodzaj fekalnych tonów. Także trzeba uważać z cywetem, zdecydowanie. No i jaki jeszcze akord? Dwa akordy bywają kontrowersyjne. To na pewno paczula, zwłaszcza w wydaniu piwnicznym. Piwniczna paczula może kojarzyć się ze zgnilizną, ze zgniłymi ziemniakami, z piwnicą, z omszałą piwnicą, no z nieświeżością, ale również, moi drodzy, tu mamy Louboutin Trouble in Heaven, zapach już nieprodukowany chyba. Tutaj mamy dużo, oprócz labdanum mamy dużo ambry. Ambra, jako wydzielina kaszalota, również potrafi się ułożyć, zwłaszcza ta naturalna ambra, która obecnie też jest trudno dostępna. Mamy syntetyczną ambrę, ale ambra jakkolwiek, jeżeli jest przewaga ambry, ambra również potrafi ułożyć się w sposób fekalny, taki, który może się kojarzyć z jakąś niedomytą częścią ciała, przepoconą odzieżą i tak dalej, i tak dalej. Mamy tutaj też słone akordy, więc jeżeli ktoś nie lubi słonych akordów i takich dosyć ciężkawych akordów, no to musi uważać z ambrą, zwłaszcza tutaj mówię do osób początkujących, bo oczywiście są osoby, które kochają labdanum, czy cywet, czy ambrę i to wtedy te osoby już wiedzą, że to kochają i nie będą tutaj miały, wiecie, szoku poznawczego, jeżeli zamówią coś w ciemno.
A teraz z drugiej strony, moi kochani, zapachy czystości, czyli to, co sprawia, że mamy wrażenie, że zapach jest czysty, lekki, mydlany, taki, który też może się kojarzyć właśnie albo z mydłem, albo z kąpielą, albo z właśnie jakąś wodą święconą, z czymś takim bardzo niewinnym i czystym. No i oczywiście w taki sposób działają aldehydy. Tutaj mam akurat L'Air du Temps. Aldehydy, tak jak w Chanel 5, jest to pewna molekuła sztucznie wytworzona, która sprawia, że zapach jest taki bardzo leciutki, który się unosi wręcz nad nami. No i aldehydy, zwłaszcza w połączeniu z piżmem, dają poczucie czystości, świeżości mydlin. Również taki efekt czystości możemy znaleźć w zapachu, gdzie jest sporo lawendy. Tutaj mamy lawendę Yardleya. I tutaj mamy, moi drodzy, szałwię, bergamotę, eukaliptus. O, eukaliptus i mięta też dodają czystości zapachom. Mamy fiołek, który również kojarzy się z czystością, z kosmetykami, pudrem. Rumianek, fiołek, cedr, eukaliptus, szałwia i oczywiście lawenda. Eukaliptus też i cedr również może dawać poczucie czystości, takie akordy bielizny, wypranej pralni i tak dalej. Oczywiście róża i fiołek, tak, to są akordy, zwłaszcza w takim wydaniu soft, bardzo delikatnym, tutaj akurat z aldehydami. To jest Floris White Rose, ulubiony zapach królowej Elżbiety. Tutaj też jest poczucie czystości poprzez to, że ten fiołek z różą jest taki bardzo subtelny, taki wręcz eteryczny, także jak najbardziej delikatna róża daje poczucie świeżości, czystości, rosy na kwiatach. A jeszcze tutaj zapomniałam Wam pokazać zapach z labdanum, to jest ojej, ojej, nazwa jest taka malutka, Paradise Moon od Estée Lauder. Tutaj jest osmantus, skóra i labdanum. No i ten zapach intryguje, tak? On intryguje, ale on też może się ułożyć w taki sposób brudnawy, ktoś powie seksualny, spocone prześcieradła. Tak, ale generalnie na mnie nie układa się w taki sposób, ale myślę, że może się też ułożyć. Także Paradise Moon. No i jeszcze jeden zapach czystości, dwa w zasadzie. Zapach czystości zdecydowanie to jest Omorovicza Bagatelle de Gabrielle, węgierska marka kosmetyczna, która święci triumfy obecnie. I to jest jedyny zapach, jaki stworzyła ta marka, Bagatelle de Gabrielle. I tutaj mamy m.in. lawendę, znowu bergamotkę, konwalię i frezję. I tak, bergamotka z lawendą, z konwalią to są również akordy, też zwłaszcza z neroli, cytrusami, czyli lekkie kwiaty z cytrusami, z lawendą. To jest też akord czystości, świeżości.
Zresztą lawenda często była używana, prawda, jako akord mydła, <laughs> tak, mydła lawendowe były swego czasu bardzo modne, podobnie jak fiołkowe, fiołkowy puder. Także jak najbardziej to jest zapach taki koloński, zapach czystości. Bardzo ładny, szlachetny zapach. Również te akordy można znaleźć w zapachach Chanel, akordy czystości. Tam, gdzie mamy dużo właśnie, gdzie mamy dużo neroli, gdzie mamy dużo cytrusów i gdzie zapachy są jakby inspirowane dawnymi wodami kolońskimi, to jest ta czystość. Ale oczywiście piżmo również robi taką robotę. Tylko że piżmo może również mieć tę swoją twarz taką bardziej zmysłową, czyli taki akord kociego futra czy jakiegoś zwierzęcego futerka. Ale piżmo również, zapachy piżmowe również generalnie kojarzą się z mydłem, mydlinami, futerkiem, czystością, puszystością. No i jeszcze jeden zapach pokażę Wam, który jest od niedawna ze mną, Etoile. Nie umiem wymówić tej nazwy, przepraszam. Fragonard. Tłumaczy się jako gwiazda, będzie łatwiej. Gwiazda. Tak, i tutaj mamy, moi drodzy, jabłko, czerwone jabłko. Mamy również frezję, bergamotkę. Tak. Frezja, bergamotka, jabłko, cedr. I też mamy zapach czystości, świeżości, ozonowości wręcz. Można też powiedzieć, że takim akordem, który jest gdzieś po środku i może się ułożyć bardzo różnie, to w zależności od tego, z czym jest ten akord sparowany, czyli akord oczywiście jaśminu. Mówi się o fekalnym jaśminie i mówi się też o jaśminie właśnie takim indolowym, który też gdzieś tam może się kojarzyć z niewinnością, chociażby Jasmine Noir Bulgari jest takim zapachem, który naprawdę jest arcysubtelny, ale jaśmin jest dosyć zagadkowy dla mnie i nigdy nie wiadomo, akurat w przypadku mojej na przykład skóry, jak ułożą się perfumy z przewagą jaśminu. Jaśmin może być bardzo wyzywający i może być bardzo subtelny. I to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Dajcie znać, jak się macie z tymi akordami brudu, brudu w cudzysłowie, i czystości. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa!